I tam jakiś gościu ma podobno ogromnego pająka. A w ogóle my wchodzimy komuś na posesję, trochę lipa. Ah, you need, you need scrambled egg or something?
I get <laughs> no.
No eggs? Healthy lifestyle, bro.
<laughs>
Eat and gain.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy się ze słonecznego Los Angeles.
Pamela, czemu ja muszę być jajkiem?
No dlaczego? No bo to jest idealnie pasujesz do tego. A co, wolałbyś być bekonem?
Nie no, dobra, będę jajkiem.
Jesteśmy jak śniadanie tłuszczowo-białkowe. Pasujemy do siebie. Chcesz być jajkiem do mojego bekonu? Chcesz czy nie?
To jest jakaś propozycja?
No, poważna.
Pamela, czy ty chcesz, żebym był twoim jajkiem do twojego bekonu?
Tak. Czy ty, Mateuszu, chcesz być moim jajkiem do mojego bekonu? Ej, to źle mówimy, to cały czas mówimy to samo.
Tak. No. <laughs>
Dobrze, to połączmy się w jajecznicę i niech nic nas nie rozdzieli.
Chyba że cebulka.
Jaka cebulka! Dzisiaj pokażemy wam, jak robimy zdjęcia. Będzie to szybki instruktaż. Mamy statyw, telefon
I chęci.
i dobre chęci. Akcja, wędka spławik. Czasem stawiamy tutaj aparat, ale dzisiaj nie ma czasu, trzeba się spieszyć. Liczy się kreatywność <laughs> i każda spędzona wspólnie chwila jako jajecznica z bekonem.
I każda chwila. Gotowe?
Nie, Mateusz, ja zapominałam, zapomniałam.
Wszystko jest gotowe? Lecimy? Co? O czym?
Zapomniałam o naszym halloweenowym dodatku do tej jajecznicy. O dyni. Stop!
Jak koralek w tym wygląda?
Jeszcze nie wygląda, bo zaczął zjadać swoje czułki i nie wiem, czy zdążę go ubrać, zanim je zje.
Daj to. Daj czułki.
Koral. Halo!
Ej.
Korcia?
Ale on jest agresywny.
Koral. Już, spokojnie.
To musi być szybkie foto, bo on się zgrzeje.
Wow, koral gotowy?
Here's Johnny.
I uwaga, szybka akcja, wędka spławik!
Dawaj, Koral, usiedzisz?
E, I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Nie dasz rady. Koral, ładna poza. Uśmiech do kamery. Tam, patrz, tam.
<laughs> On wszedł akurat na zdjęcie!
W ostatnim momencie.
Jak widzicie, zanim wyszło to jedno jedyne, tyle było prób. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A, szczęśliwa siódemka. Halo. <laughs> Tutaj na każdym kroku jest mega pięknie i stylowo. Zdjęcie robiliśmy w takiej okolicy. To są wzgórza Hollywood. Tutaj jest bardzo dużo domków jednorodzinnych, więc zaraz postaramy wam się pokazać najlepsze kreacje halloweenowe tutaj gospodarzy. Tylko musimy się troszkę przejechać w górę i wybierzemy zwycięzców.
Spilling pieces of a poet, don't you know it? I'm the real thing, baby. And if it don't make a dollar, then I couldn't make.
Chcieliśmy się przebrać, ale stwierdziliśmy, że jak beka to beka. <laughs> I jedziemy tak. Zobaczymy, jak ludzie reagują.
dwadzieścia cztery godziny jako jajko i bekon challenge.
Boże, jak ty wyglądasz.
<laughs> Dobra, ale w cabrio.
To takie jaja. Jaja teraz nabierają innego znaczenia. To jest jaja. Dobra, halloweenowy skład gotowy?
Gotowe.
To lecimy szukać domu.
Pasy zapięte.
Ja!
Wow.
Nie!
Podjadę tam.
To jest w ogóle nie... To jest niemożliwe.
Nie wysiądziesz i nie zrobisz tam twerków pod tą dynią.
Ja nie wysiądę? Ja już pasy rozpięłam, człowieku. Muszę to zobaczyć z bliżej.
Dawaj, bo ja tu nie mogę stać i musisz zdążyć przed tą panią, czy tym panem, co idzie.
Jezu, to chyba żartujesz? Mnie pies obciąża.
No dwie sekundy, bo ten człowiek nie zdąży.
Pies obciąża psychicznie.
Koral, zostań. Koral, zostań. Dawaj szybko! Szybko, Pamela challenge, dawaj! Dawaj!
Lubię sportowe auta, wysportowane.
Ta pani cały czas się odwracała.
Ojej, Koral, Koral, uważaj. <laughs>
Ej, macie dziesięć punktów od Gryffindoru. Ja nie wiem, czy to nie jest od razu zwycięzca. My mieliśmy zwiedzać i oceniać.
No.
Dobra, Koral. Wypatruj dalej. O! Uhu. Klimat Halloween, zima i tu goły facet jogging robi. Jak oceniacie? Trochę mało chyba, co?
No ale fajna taka siata.
Starali się, nie?
Coś się postarali, no nie wiesz jak się... A widzę, że tam w środku jakieś palmy mają porobione.
Nie ma, to już nie mogę na ciebie patrzeć, jednak to mnie tak rozśmiesza, że <laughs> nie daję rady jeszcze ta opaseczka i okulary el wariato kropka com. <laughs>
I don't want no combo, I I was starving, now I'm eating till my belly full. From up north where it get cold, you need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before a centerfold. Devil on my back, target.
O! Proszę bardzo. No i mamy. Mamy fajny kąsek. Widzisz, Koral, ile czaszek? Jak oceniasz? Tak słabo, bo co? Bo mało.
Nie, bo się rozproszył listonosz. Wow, Pamela, to są oczy w ogóle nałożone na te kaktusy, wiesz?
Jakbyście byli ciekawi, co robimy w wolnym czasie, właśnie to.
Ale jazda. Patrz, patrzcie, tam są kości. Czachy oczywiście. Right there?
Yeah, like right at the end of the road, there's a guy that has a big spider in his <laughs> yard.
Oh yeah, let's go. Thank you. Dobra, dostałem info, że wystarczy pójść tam.
Gdzie, w górę?
No i tam jakiś gościu ma podobno ogromnego pająka. Oh my god.
Tak. Tu tutaj.
No właśnie mówię. God damn, spójrzcie na to. Ej, to jest straszne na max. Wow, wow, wow.
On to chyba zrobił z jakiejś trampoliny ogrodowej.
No i z rur. A w ogóle my wchodzimy komuś na posesję, trochę lipa. Ale oni to chyba robią po to, żeby człowiek tak przyszedł, zobaczył, podziwiał.
Ty, a za tobą chyba rośnie papaja.
To jest papaja? Mam pomysł.
Jaki pomysł?
Dawaj zrobimy challenge. Kto pierwszy, w sensie będziemy liczyć czas. Ile zajmie tobie przebiegnięcie pod tym i nie dotknięcie rury. No dawaj szybko, bo jak ci ludzie się zorientują, że my robimy jakąś akcję u nich w ogródku, to...
No to licz.
Dobra, ale start jest tu, pomiędzy tym i tu musisz wrócić. Dawaj.
Nie, tylko tam do końca.
Co?
Tylko tam do końca.
Nie no, musisz wrócić na miejsce. Trzy, dwa, jeden, poszła.
<laughs> To było straszne. Jakąś rękę w zgniłego liścia wsadziła. Hop, no ciekawe. Ty!
Pierwszy.
Wygrałem. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, bye! Ja nie wiem, w Polsce jak mieliśmy wolny czas, to oglądaliśmy film, <laughs> szliśmy do kina, albo siedzieliśmy zwyczajnie na kompie czy telefonie, a teraz po prostu codziennie coś.
Mamy zabawę we wszystkim.
Zabawa we wszystkim. Ej, mega mi się to podoba, nie wiem.
To jest taki fan, mi się... No mnie to tak cieszy.
Nie wiem, jak...
To jest tak głupie, że, że wręcz jest śmieszne, no.
Tak, to jest tak głupie, ale takie rozluźniające, że potem wracasz do rzeczywistości i doceniasz. Bo chodziłaś dzień wcześniej z łopatką od jajecznicy na głowie. Także nigdy
A, coś mi w oko wpadło.
nie zapominajcie o swoim wewnętrznym dziecku.
Oku.
No, czasem trzeba się rozluźnić, trzeba się pobawić i jakoś inaczej <laughs> spędzić czas.
<laughs> O Jezu, koral się zaplątał w pająka.
Koral! Kogoś zobaczył. O nie.
Koral. Tu naokoło, tędy, o.
Ola, Ola, Ola.
Tu i teraz tu, o Jezu, o matko.
Mamy. Aż tak?
Koral zaplątał się w pająka, zobacz zdjęcia. <laughs> O ja, to się tak podnosi?
Koral został psem pająkiem. Wow.
A dawaj to gwiźniemy tego pająka i sobie postawimy w domu. <laughs>
Świetnie. No nic, to sami wybierzcie, który dom był najlepszy. A my co?
Ej, w ogóle ogarnęłaś, że się ściemniło i to było dwadzieścia cztery godziny challenge w przebraniu bekon jajko?
No, na maksa. Jak się czułeś?
No nie, zawsze te challenge wydawały mi się głupie, a teraz wyszło na to, że to ja jestem głupi.
Nie, nie, nie. To było bardzo prawidłowe, ketogeniczne zachowanie białkowo-tłuszczowe. Więc misja została wykonana.
Tak, i
Sorry.
Just do it! Make your dreams come true! Do it! Nothing is impossible! Do it! Make your dreams come true! Yes, you can! Yes, you can! Just do it! Do it! Don't let your dreams be dreams.
jajka tylko ze zdrowych hodowli.